Halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest nadal 7 czerwca 2019 roku. Piątek, kontynuujemy, nie będę mówił, która godzina, bo żal. Kontynuujemy granie w Vietcong i widzę, że mi naprawiło się. Chyba to chodziło po restarcie restart kompa, żeby się po prostu instalacja jakby gry była confirmed, nie? Tak zwana.
Nutt, lead us to the LZ above the village. And be careful.
I chyba
Gotta stay undetected.
dopiero teraz zaczęło mi działać tak, jak powinno, w sensie, wiecie, że nakładka jest i tak dalej, ja wszystko widzę, co muszę. Znaczy nie widzę FPS-ów na przykład, tego nie widzę, ale widzę po lewej stronie, że jest nagrywanko i że mikrofon działa. Jestem ciekaw, czy gdzieś tu pułapki są. Musimy dojść do LZ na tym, na górze, na górce, która jest chyba gdzieś tam, nad <clears throat> tym całym, nad tą całą wioską, którą ma przejętą VC, czyli Vietcong tak zwany. A i musimy zrobić to oczywiście po cichu, bo jak wcześniej się okazuje, że dało się, że można było robić to na głośno, bo w wiosce by nie usłyszeli, to tutaj nie można. To już trzeba być cicho, co jest chyba dosyć logiczne. Jakoś tak idziemy dziwnie. Ładno, otwarte. Z tego co pamiętam, będzie dwóch na tej górce całej, jakichś gości, którzy mają tam patrol. Ja niestety nie pamiętam planu, jaki był, że ktoś tam miał dwóch stać na dole, dwóch na górze, ja miałem być tam z kimś na dole jeszcze dodatkowo. Coś takiego tam było i mieliśmy zaatakować, mucha mi tu lata, bo miałem otwarte okno na wieczór i no i tyle. I przeleciały do światła. To ćmy. Ale nie wiem, jakoś znowu jakaś jedna mucha się gdzieś tutaj zapodziała, bo wcześniej miałem jedną, to ubiłem. A tak to przez długi czas nie miałem. Taką jedną, czy tam dwie takie miałem tutaj gdzieś w okolicy. Pamiętam, miałem jedną końską muchę, tak, ale to już to dawno temu. I ją rozpaćkałem na tym, na szybie. Później miałem ten, i to w tym roku, nie już w tamtym. W tym roku już. A może w tamtym? Chyba w tamtym jednak.
Think must kill VC.
Okej. Czyli ktoś tu jest w VC, a my musimy iść ich zabić. Tam, o.
Dało się.
It went smooth.
No bez przeszkód większych, w sensie bez jakichś tam niespodzianek przyszło. Jeden dostał, drugi dostał, trochę go nie zauważyłem na początku, ale udało się. Ten miał tutaj pepesze.
Papers issued by the Saigon government.
Czy jakiś gość z Saigonu przyszedł tu. O, lorneta. Chujowo widać. Mucha siedzi na monitorze, wolę, żeby siedziała na monitorze niż w moim kubku kawy. Gryzgany. <clears throat> Ogólnie broń Boże na głośno.
So there are three gooks guarding the whole camp. Campfire with a couple of gooks sat around, and huts with some others asleep. There's our man. When I approach, I'll signal Bronson, and he'll blow one of the huts. During the chaos, I'll grab our guy and bug the fuck out of here.
Dobra. Gdzie jest nasz komando? Tutaj. O.
Six, this is Swamp Fox. We are at Point Baker, going to proceed as planned. Have Bird and Dragon ready for use. Over.
Swamp Fox, this is 6. Affirmative on that air support. Good luck, guys. Over.
Six, this is Swamp Fox. Don't worry about us. Out.
Ogólnie jak misja ma...
Okay, Peckerwood. Let the party begin.
Okej.
Probably a diary. Let's go.
Dziennik. Yeah, save the team, start preparing for the. A to jest AK. Dobra. Tak, wydałem rozkazy, żeby każdy zrobił, co miał. Czyli doktor i Pointman zostali tutaj. Mam lornetkę? Mam. O, mam lornetkę. O, niestety nie mogę ten. I tak, jest dwóch gości tam. Ja pamiętam, że raz jeden z tych gości miał jakiegoś SKS-a czy coś takiego. Ja pamiętam, że tym SKS-em pozabijałem tych ludzi. Ale jak wygląda mniej więcej, bo oni tak patrolują, na przykład ten gdzieś chodzi, tutaj staje przy ognisku i tam później dalej i dało się ich wszystkich pościągać. Także oni nawet nie widzieli, ale niestety teraz nie mieliśmy takiego szczęścia, no i trudno, nie? Jak mniej więcej wygląda sytuacja? Mapa. Jest wioska, my jesteśmy na LZ. Jakbym mógł sobie pokazać, no nie mogę.
I'll find the POW, grab him, and get the fuck out of there.
Tak, macie po prawej stronie nad i kolor jest na tutaj.
Hornstero jest na północy, tam o gdzieś mniej więcej, w tamtym kierunku jest. Znaczy jest na południu. No tam o gdzieś z tej wioski. I ma zajść od południa, tam od ogniska trochę jakby. Deptford stoi tutaj o przy tym płocie, tutaj pod nami wręcz. A ja mam przejść właśnie koło Deptforda, czyli Radiomana i tam od tyłu pójść i POW. A jeszcze gdzie jest nasz gość z dynamitem? Na B się nazywa. A Bronson to tam jest, on ma zajść od tyłu, a ten Hedford ma być ten, ma być... Ktoś tu stoi i nie jest na swojej pozycji. Tutaj koledzy są, aha. Idziemy. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, ale ja pamiętam, że te misje zawsze nie robiłem tak, jakby był plan. Bo nigdy mi się nie udawało, zawsze do niego podbiegali i go zabijali, więc zazwyczaj na odległość, albo raz mi się udało na odległość, drugi raz nie pamiętam, jak mi się udało. Dobra, bo ten Bronson on musi iść jakoś dookoła. A ja tutaj z Deptfordem podchodzę dobrze z tej strony. Dobra. Idę z Deptfordem. No i tak dookoła idą. Pewnie dlatego, żeby się nie zablokowali na tej drzewie, jakby musieli. Znaczy jakby ten. Jakby przyszła taka sytuacja, że tędy by przechodzili. Chyba czekamy na tego trzeciego, nie? Tak, czy ja muszę wejść od tyłu? Ktoś tam pierdolnie, tam podejdą, ja wtedy go uratuję, coś takiego, taka jakaś sytuacja mniej więcej jest. Aha, kurwa, miało się nie zablokowywać nikt. No, chłopaki? Wy tu stoicie i czekacie, czy... Aha, ten teraz zbugowany jest, czy po prostu... A temu się, patrzcie, zmienił na M16, ale bzdura. Dobra, to idę. Chodzi w tej we w tej jak debil. Jakby żadna mnie pułapka nie dopierdoliła, bo on pewnie są zapułapkowane. Chociaż w sumie nie wiem, czy są. No tam ci się nie ruszają, więc nasi w sensie.
No i też prawdopodobnie te misje wykonywałem dlatego, że właśnie były pobagowane te postacie, na przykład ten PC-ów, nie? Dobra, widzę naszą skrzynkę, to znaczy ten, naszego ziomeczka. Dobra. Najgorsze to jest to, że jak będzie alarm, to nie będzie tak, że my będziemy mieli szansę go uwolnić, nie? Tylko będzie tak, że od razu jest przegrana i gość dostaje w pierdol. Do niego podbiegają i strzelają mu w łeb z karabinu. Chodź tu, kurwa. Idziesz tu, typie? Ho! Halo? Kolego? Wszystko okej? Nie mówcie, że się jebany zablokował. Kurwa, zablokował się.
Shh, it's okay. Follow me. We'll get out of here.
Jest, idzie. Chodź tu, kurde. <clears throat> Ten. Australijczyku. Będzie wygląda jak Australijczyk. Chodź. Idziesz tu? Kurwa, gdzie polazłeś? Jebany się zgubił. Tędy nie możesz przejść? Ty, no ty jełopie pierdolony, ej. Dobra, to idziemy zewnętrzną stroną. Kurwa, gościu. Nie rób mi przypału. Nie teraz, please.
Pa, oni się dopiero teraz zastawiają, ty. Dzięki, kumple. Się pomogli w chuj. Chodźcie, kurwa. Mam wam zarządzać, żebyście za mną poszli? Chodź.
Let's go!
Idziemy po prostu tam, gdzie mieliśmy iść, nie? Czyli tędy, chłopaki. Idzie komandos, kurwa, złapany. Kurwa, chodź. Nie zgub się znowu. Chłopaki musieli cię szukać. O. Dobra. Klapniemy se tutaj, poczekamy, aż reszta się tutaj przyjdzie. Objective updated, nawet zrobiliśmy to po mega cichu. Czyli mniej więcej 3 bani. Siema. Pokaż mi.
Swamp Fox, this is Red Bird. I can see you. What's your situation? Over.
Redbird, this is Swamp Fox. We lost contact with the enemy. We need pickup ASAP. Over.
Swamp Fox, this is Red Bird. Landing now. Out.
A ja nie miałem tu jakiegoś arty supporta czy coś, żeby im pierdolnąć tą wiochę? Nie, nie mam.
We need to get to the Lima Zulu double time.
Gdzie jest Lima Zulu? No jesteśmy, kurwa, ej. Siema. Ci w ogóle przy wiosce mają tego helkę i nic nie widzą. A siema, tam sobie siedzą, kurwa. Nawet się nie obudzili. Ja zazwyczaj wszystkich wybijałem w tej wiosce, wiadomo, dla bezpieczeństwa, ale <clears throat> teraz nie trzeba. No hopki, chodźcie, wszyscy.
Swamp Fox, this is Dragon 1. Where are you? Over.
Lecą.
Swamp Fox, welcome Dragon 1. We're already out of there. Go ahead and get that tea party started. Over.
This is Dragon.
Lecą.
Roger, Swamp Fox. We'll warm them up a bit. Out.
Kurwa, aż tyle samolotów, ty? O, no na pewno, ty. Tak nisko przylecieli.
Cztery samoloty, jeden za drugim przeleciały, nie wiem, z 50 metrów nad ziemią. Rzucając napalm. To przecież jakby zrzucili napalm, to by się sami usmażyli. A jak nawet nie sami siebie, to tego gościa za nim na pewno by usmażył pierwszy. Pierwszy by usmażył drugiego, znaczy, no, pierwszy by usmażył drugiego, drugi trzeciego, trzeci czwartego, czwarty piątego. Tak. Drużyna dowodzona przeze mnie, żeby uratować sierżanta Marvina. Tak, tak. Rongdong Village było przetrzymywane i przez VC strzeżone, żadnych cywilów nie było w okolicy. Wcale tak nie było, jak opisują, żadnej uwagi żadnych VC nie została zauważona. Ewakuacja LZ, wszystko dobrze. Hawkins dostał Army Commendation Medal, czyli znowu ten sam medal za heroizm i tak dalej. 23 zabiłem, 24 ja zabiłem. Znaczy zabiliśmy 24, pół godziny misja, 24 zabitych, 18 ja. Dobra, bunker. A pewnie trochę pogram, potem pierdolnę się w Kimem, potem na wieczór się obudzę na RPG, miejmy nadzieję. Może wieczorem jeszcze coś ponagrywam. Tak to jest, jak się kurwa roboty nie ma.
Well, boys, you did a good job on the last one.
Thanks, Captain. There's nothing quite like a beautiful evening stroll through the swamp lit by moonbeams and tracer rounds.
Jezu, nie lubię.
Feeling poetical, huh? Good, because you are going to cooperate with poets on this next mission.
Poets?
After that attack on the village near the Kbana River, Charlie panicked and lost his head. They crawled out of their holes, and we zapped them. We enclosed the remaining enemy soldiers in a heavily bombarded swamp. Your first task will be to replace the A-256 team there and serve as a blocking force. Charlie will want to get out of that quadrant, but you must not let him. When there's a suitable moment, the operation will be interrupted, and we will let our poets do their thing.
Okay, who are these poets?
Psychological Operations Exploitation Team.
Of course. What are they gonna do? Talk to the gooks about their midlife crisis?
Well, sort of. We need a few captives to get some intel. Poets will try to persuade them that we'll treat them nicely so long as they forget the struggle against the capitalist pigs. Commies distribute some really good propaganda about us. Hopefully some of them will see sense and surrender.
Sounds like fun. What then?
If all goes well, we'll launch the second phase, Search and Destroy.
The objective will be to eliminate the stubborn assholes who've remained in the AO and refuse to surrender. Then you guys will search the swamp and join up with B Team.
Sounds fair. We'll give them a chance. But if they really love the thought of being wasted by Hornster here, then so be it.
Let's hope they all think like that.
Listen, buddy, you've had a very unhappy childhood, haven't you?
What?
You're bloodthirsty like some kind of fucked up M60 wielding vampire.
You noticed too, huh? I bet you he suckled blood instead of milk.
Screw you, pussies. Better to be enthusiastic than all fucked up in the head like you guys.
Chill out, bro. These assholes are cornered. If they don't surrender, it's gonna be one hell of a fight.
To prawda. O, patrzcie, jakiś tutaj pewnie twórca gry. <clears throat> Kilka uwag. To, co najpierw może przede wszystkim to, co nam powiedzieli, to znaczy nam powiedzieli, co powiedzieli ogólnie. O, patrzcie, co my tu mamy. Nową broń. Nowe zabawki. Pyk, pyk. M1 karabin. O, to są M16. Bierzemy M16, bo kurwa, czemu nie? Co są te... A to do czego? Winchester! Winchestery tu są! Heh. Weźmiemy to, a później sobie spróbujemy to, co? Co tam nam? <clears throat> Jeszcze z shotguna w sumie nie strzelałem na misji, ale zazwyczaj wolę na dalszy dystans. Tak. Sytuacja jak wygląda? Sytuacja wygląda tak. Po tych całych akcjach, które odwaliliśmy, czyli te bunkry francuskie, bo rzekome czołgi i tak dalej. No i uwalnianie tego całego POW, czyli wojennego tego, no, prisonera, tak, czyli wojennego więźnia, że im tam rozpiździliśmy połowę w ogóle wszystkiego, trochę zaczęli panikować, że tak to można nazwać, i zaczęli dosyć mocno sobie wyłazić z tych dziur i strzelać do wszystkiego, co się rusza. Więc my odpowiedzieliśmy im ogniem i ich dopierdoliliśmy jednym słowem. <clears throat> Więc teraz w ogóle fajnie, że tutaj tutaj flaga Ameryki, nawet dwie, służą za zasłony, a tutaj kurde flaga Vietcongu po prostu dla ozdoby jest. Mhm. Tak, i dokładniej mówiąc, dojebaliśmy ich i teraz musimy im jakby wypędziliśmy ich do jednego miejsca, tak? W ogóle to słuchawka chyba nie powinno tak być. Odsuń się. Tam do jakby miejsca jednego ich skupiliśmy i teraz mamy zaatakować taki taki atak skoncentrowany z różnymi jednostkami, które spowodują, że po prostu zniszczymy raz na zawsze jakby w tym rejonie główną jakby taką infrastrukturę tych misji, przynajmniej tak jest mówione.
Wjebałem się w jakąś półkę i się nie mogę, o. Co ważniejsze, poets przyjdą. Poets to są, tak jak było powiedziane, skrót był wytłumaczony, to są po prostu wywiad i kontrwywiad, tak, intel, czyli informacyjny, czyli ludzie, którzy wiedzą, jak pozyskać informacje od wroga. Także tak, wybijemy tych, tak, złapiemy tych, którzy, przesłuchamy tych, którzy tam przyjdziemy, wybijemy większość tych, których uda nam się złapać, przesłuchamy, ci, którzy będą z nami współpracować, zostawimy. Ci, którzy odsuną tą swoją politykę tych kapitalistyczne świnie, tak, że tam Amerykanie są, to ich zostawią i tam ogarną i się dowiedzą od nich ciekawe rzeczy, a reszta zostanie zabita, nie? I ten. I tyle, a później będzie akcja hit and point, czy tam point and hit, czyli będziemy dowiadywać się dokładnie od nich, w sensie powiedzą nam dokładnie jakieś informacje w stylu bazy i takie inne pierdoły. I wtedy dopiero ruszymy na nich, nie? Diary, zobaczmy. To była pierwsza misja, druga, trzecia, czwarta. Jak ktoś chce przeczytać, to niech ma. Ale kurde, rysunki ładne. Coś tu ciekawego wchodzi? Chyba nie, tu wszyscy są ci sami, co? A, właśnie, jeszcze miałem powiedzieć. <clears throat> Ta postać mi się nie podoba nasza, bo wygląda jak kurwa jakaś postać z Gorillaz, ty. Po prostu tak zjebanie. Wiadomo, w tym będzie, tak, czyli tam, gdzie mają te animacje swoje, to oni tak specjalnie wyglądają, a tutaj kurwa to ja nie wiem, no to przyjeb, wygląda jak przyjeb. Tak, nasza jednostka, nasza lokacja, nasza prowincja, nasza data jest taka tutaj, jak tutaj pokazana, czyli september 23. Nazwa misji Brush and Sweep, czyli zamiataj i wycieraj, coś takiego. Misja, ten, w sensie główny cel misji, wspieraj węża 1 i węża 3 w ich roli blokowania, czyli pewnie tak, tutaj jest blokada Snake 1, tutaj jest blokada Snake 3 i chodzi o to, żeby tutaj VC, czyli Vietcong został tam, gdzie jest i żeby nie uciekli nigdzie stamtąd. Powstrzymaj VC przed uciekaniem z AO, to jest pewnie arming o coś tam, nie wiem.
No po prostu z tego sektora, żeby nie wychodzili, a potem zacieśniać powolutku, powolutku dochodzić razem, atakować i ich tam czyścić wszystkich. Drugorzędna misja to jest, jeżeli jest możliwe, to żeby tych prisonerów zbierać, czyli łapać ludzi. No i też z badaniem tego miejsca i tam, no co tam jest nowego, nie? Drużyna to wiadomo, ci sami, nazwa, jesteśmy Snake 2. A, czyli że Snake 1, Snake 3 i Snake 2, my jesteśmy Snake 2, pewnie gdzieś z tej strony będziemy wychodzić czy coś. Albo z tamtej, chuj wie. <clears throat> O, mamy Airstrike i artylerii, ale w ogóle ostatnio nie było w ogóle artylerii ani żadnego tego, koniec końców, nie przydało, w sensie no nie mieliśmy jak tego wykorzystać. Sytuacja, tak.
Around this time, figure out voices.
Local VC.
Hey, did you hear about what happened in Long Tan? About the man whose wife wanted to be a human pilot and got into one for a ride? Imagine how you would feel if you were the Viper chopper. I can't say I blame the guy for slip, but one of the fastest landings ever witnessed. Talk about tactical landing. Anyway, here is that song. Enjoy.
Tak, ogólnie sytuacja, tak jak mówiłem. <clears throat> Z powodu ostatnich działań naszych wywabiliśmy główne siły tam, no tą guerrilla, czy jak to się mówi po polsku, partyzantkę VC wywabiliśmy z ich tego i wytłukliśmy większość z nich dzięki temu, że ich stamtąd wywabiliśmy na otwartą bitwę. Z uwagi na to, że ten cały teren jest bagnisty i tak dalej, mogą tylko dwoma, mają tylko dwie opcje ucieczki, wschód i zachód. Znaczy wschód i zachód po tych wysepkach. Dlatego postanowiliśmy odciąć im te drogi ucieczki, zacieśnić ich i wybić tam resztę tych osób, które tutaj są na tych wysepkach i na tych bagnach. Z uwagi na to, że morale, tak, i tutaj ci właśnie LLDB, czyli siły specjalne tych Wietkongu, to znaczy Wietnamu Południowego, naszych ziomali, stacjonują tutaj, znaczy tutaj będą i tutaj będą i my będziemy im pomagać w oczyszczeniu tego terenu, z uwagi na to, że jest małe, prawdopodobnie jest, że są przygwożdżeni i tak dalej, są małe morale tych wojsk, to będą się poddawać. No nie wiem, w Polsce by to raczej nie zadziałało. Gdy przypiera się do muru, to jeszcze bardziej walczą, bo nie mają nic do stracenia.
Tak, czyli wychodzi na to, że tutaj są jakieś tereny wyższe i ogólnie jest mniejszy przesmyk, który mogą uciekać, więc tutaj będzie tylko Snake Tree, czyli Snake Tree. Snake Tree, czyli wąż 3. I oni tutaj zabezpieczą teren, a my Snake 2 tutaj będzie przed nami, wyląduje i zabezpieczy nam LZ, my tutaj wylądujemy i będziemy na wschód po prostu ruszać z nimi atakujących. Dobra, playujemy misję, chociaż jest jedna minuta do końca. Więc ja w sumie tu zakończę. Także do następnego, siemano.